Dzień dobry! Przedstawiamy Enpulse, nowoczesne narzędzie do zarządzania zaangażowaniem pracowników. Enpulse to innowacyjna platforma, która pomaga firmom monitorować i zwiększać zaangażowanie pracowników. Nasz system automatycznie zbiera dane, analizuje je i dostarcza wartościowe informacje, które wspierają menadżerów w podejmowaniu codziennych decyzji. Automatyczne ankiety wskaźnikowe pomagają w określeniu mocnych stron organizacji oraz identyfikacji obszarów, które wymagają poprawy. Zobaczmy teraz, jak działa Enpulse. Nasza platforma oferuje szeroki wachlarz funkcji, które pozwalają na kompleksową analizę zaangażowania w organizacji. W Enpulse wiemy, że każda organizacja jest inna, dlatego możesz zawsze zadawać własne pytania dostosowane do specyficznych potrzeb Twojej firmy. Raporty w czasie rzeczywistym pozwalają menadżerom na bieżąco monitorować zaangażowanie i satysfakcję pracowników oraz reagować na wszelkie zmiany natychmiast, tu w tym momencie. Nasza autorska metodologia pozwoli Ci zajrzeć głęboko w życie organizacji i poznać faktyczne potrzeby Twoich pracowników. Każdego miesiąca nasi eksperci pomagają w analizie wyników i są zawsze dostępni, aby wesprzeć Cię w jak najbardziej efektywnym budowaniu zaangażowanego i przyjaznego środowiska pracy. W systemie znajdziesz bazę materiałów, które pomogą Ci w codziennej pracy z wynikami badania. Wskaźnik E N P S? Oczywiście, jego również znajdziesz na naszej platformie. Skorzystaj z wielu dodatkowych funkcji poprawiających komunikację. W łatwy sposób udostępnij aktualności. Wielokulturowe środowisko pracy? Aplikacja i kwestionariusze dostępne są w różnych wersjach językowych. Możesz również uruchomić kanał anonimowego feedbacku one-on-one. Enpulse umożliwia również przeprowadzanie ankiet onboardingowych dla nowych pracowników, a dla menadżerów oferuje interaktywną kartę pracy, która pomaga w tworzeniu strategii zwiększających zaangażowanie zespołu. Dołącz do grona firm, które dzięki naszej platformie zwiększają zaangażowanie swoich pracowników i osiągają lepsze wyniki. Enpulse to Twoje narzędzie w budowaniu sukcesu organizacji.